Arkadiusz Ekiert, I S B News T V. Jesteśmy na Europejskim Forum Nowych Idei w Sopocie, a naszym gościem jest profesor Jacek Męcina, doradca zarządu Konfederacji Lewiatan, profesor Uniwersytetu Warszawskiego, znawca problematyki rynku pracy, pracowników, pracodawców. Stąd moje pierwsze pytanie, panie profesorze.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Stąd moje pierwsze pytanie. E, mamy wysoką inflację, ale wciąż niskie bezrobocie. To normalne, ale czy dalej tak będzie?
Powiem, że trochę nienormalne nawet, bo mamy sytuację kryzysową, ale pamiętajmy, że nawet gdyby ten kryzys nam głębiej zajrzał w oczy, to bezrobocie mocno nie wzrośnie. Jesteśmy krajem o strasznej sytuacji demograficznej, po prostu starzejącym się społeczeństwem. Ubywa nam liczba osób w wieku przedprodukcyjnych, w wieku produkcyjnych zasoby się starzeją. W związku z tym tego napływu jak gdyby do rynku pracy nie będzie dużego. W dużej mierze jesteśmy też krajem uzależnionym od zasobów migracyjnych, więc potencjalnie e, nawet ruchy związane z zatrudnieniem w jakimś zakresie e, będą dotyczyć w większym stopniu tych zasobów, zasobów migracyjnych, a więc e, odczuwalna stopa bezrobocia nie będzie duża, ale ze wzrostem bezrobocia e, musimy się liczyć w najbliższym czasie, bo firmy zaczynają mieć coraz większe kłopoty i trudno sobie będzie poradzić z tym kryzysem, tak jak poradziliśmy sobie w pandemii. Finansując w pewnym sensie, dofinansowując utrzymanie tego zatrudnienia. A w przededniu, jesteśmy też w przededniu no, takich dużych i poważnych zmian na rynku pracy, które dotyczą tych procesów, które są nieubłagane, robotyzacji, automatyzacji, one także będą miały wpływ na to, co na rynku pracy dziać się będzie.
Właśnie, wiem, że ostatnio dość bacznie się pan przyglądał temu procesowi automatyzacji, jak on wpłynie w najbliższym czasie na rynek pracy i czy w tym kontekście na przykład mówienie dziś o krótszym tygodniu pracy, mniejszym pensum godzinowym jest uzasadnione, bo spotykam się z takimi opiniami, że to jest nie najlepszy pomysł w nie najlepszym czasie.
Badania nad wpływem robotyzacji, automatyzacji na gospodarkę i rynek pracy realizowałem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i e, e, do tego badanie jakościowe, takie głębsze spojrzenie w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego i z całą pewnością inna byłaby moja retoryka i interpretacja tych badań, gdyby nie to, że mamy ewidentnie do czynienia z takimi dwoma czynnikami, które będą hamować zakres inwestycji w nowe technologie.
Bo gdyby odwołać się bezpośrednio do tych wyników badań, to ponad siedemdziesiąt procent firm badanych, a to była próba firm średnich i dużych, była zaawansowana albo w planach związanych z automatyzacją i robotyzacją, albo wprost mówiła o wdrażaniu już pewnych procesów. Zatem jeszcze niedawno wydawało się, że ten proces będzie przebiegał bardzo szybko. On będzie przebiegał szybko, ale widzimy wyraźnie, że ten rok i pewnie rok dwa dwudziesty trzeci będą jakimś okres, okresem odkładania pewnych decyzji. Natomiast patrząc globalnie na gospodarkę, nieuchronne jest to, że utrzymywać będą swoją prze-, swoje przewagi konkurencyjne tylko te firmy, które będą mocniej inwestować w te nowe technologie i dotyczy to zarówno przemysłu, jak i różnego rodzaju usług, które są świadczone już w innym wymiarze przez automaty. Oczywiście trzeba pamiętać, że Europa nie jest liderem zmian technologicznych. One są znacznie bardziej dynamiczne w Azji Południowo-Wschodniej, Japonia, Korea, Chiny. Tam te inwestycje w robotykę idą naprawdę gwałtownie. W Europie liderami są Niemcy. My jesteśmy, można powiedzieć, w pewnym sensie w ogonie, ale nie wyobrażam sobie, żeby konkurencyjny przemysł, na przykład motoryzacyjny, mógł się rozwijać inaczej, aniżeli po pierwsze w oparciu o energooszczędność, zieloną energię, czyli patrz elektryczne czy wodorowe nawet pojazdy z jednej strony, a z drugiej strony zastępowanie tej pracy ludzkiej pracą automatów czy robotów. Co ciekawe, z moich badań wynika, że w pierwszym okresie inwestycji nie należy spodziewać się dużych zmian w zatrudnieniu.
Mhm.
Ale to będą procesy, które będą oznaczały redukcję zatrudnienia, natomiast firmy, wiedząc też, że ten dostęp do wykwalifikowanej siły roboczej, do kapitału ludzkiego jest w Polsce stosunkowo mały i zmniejsza się, zwłaszcza że proszę zauważyć, że te nowoczesne przemysły są ulokowane w Polsce w określonych ośrodkach. Mamy Śląsk, gdzie konkurują ze sobą wzajemnie firmy produkcyjne, mamy Dolny Śląsk, mamy Wielkopolskie, Mazowsze. To są Pomorze w pewnym sensie, to są takie największe chyba huby związane z nowoczesną produkcją przemysłową. Firmy będą chciały skorzystać z różnych procesów rekonwersji wewnętrznej, czyli wykorzystać te zasoby Po to, aby podnosząc ich kwalifikacje, czy zmieniając kwalifikacje, zatrzymać je na innych, bardziej zaawansowanych stanowiskach. Dopiero ci, którzy nie przejdą przez to sito, albo ci, którzy okażą się niepotrzebni, w perspektywie kilku lat, no, okażą się zbędni na rynku pracy i e, będzie im trzeba e, e, podziękować, a jednocześnie tutaj powinno się włączyć, e, e, powinny się włączyć działania państwa, będzie pomyśleć, będzie trzeba pomyśleć o tym, czy mogą pracować w tym zawodzie, czy też będą musieli zupełnie zmienić zawód, bo zmieniać się będzie także struktura zawodowa. Więc wracając do tego pierwotnego pytania, czy ta perspektywa trzydziestopięcio e, na przykład godzinnego tygodnia pracy jest realna? Tak, ona jest realna, ale to nie jest perspektywa najbliższego roku, dwóch czy nawet trzech lat, ale ona będzie wdrażana tyle, że musimy patrzeć na to też z takiej perspektywy trochę wybiórczej. Nie wszystkich dziedzin i obszarów to będzie dotyczyć. No niech sobie pan redaktor wyobrazi teraz, że wprowadzamy trzydziestopięciogodzinny tydzień dla lekarzy. No to kto nas będzie leczył, jak już teraz no, mamy słabej jakości zresztą usługi związane z ochroną zdrowia, e, dostępne tylko dzięki temu, że lekarze często pracują po sześćdziesiąt godzin.
No tak. I braki kadrowe.
E, to samo będzie dotyczyć wielu usług publicznych. Mnie martwi to, jeżeli mówimy tak szerzej o rynku pracy, że cała sfera związana z usługami publicznymi e, nie tylko jest coraz bardziej niedofinansowana, ale coraz bardziej obniża się jakość tych usług. A w ogóle mówiąc o przyszłości, powiedziałbym tak, jeżeli chcemy zachować ten nowoczesny przemysł w Polsce, to na te procesy robotyzacji, automatyzacji, które są nieuchronne, musimy patrzeć też w perspektywie e, takiej bardzo aktywnej. Bez inwestycji państwa w e, pewne elementy wspierające e, inwestycje w te technologie, na pewno współfinansujące ten reskilling i upskilling, a na pewno zapewniające w tym okresie przejściowym e, jakieś świadczenia dla tych pracowników. E, firmy inwestować w roboty mogą równie dobrze e, w innej części świata, a niekoniecznie w Polsce.
No tak.
Gdy byliśmy przez ostatnie dwadzieścia czy nawet trzydzieści lat beneficjentami tych procesów delokalizacyjnych, w tej chwili, jeśli nie zaproponujemy mądrej polityki zatrudnienia, polityki gospodarczej de facto wspierającej te firmy i nie zachęcimy do tego, żeby te inwestycje były w Polsce, może się okazać, że będziemy ofiarami procesów delokalizacji, bo nowe fabryki samochodowe powstaną tam, skąd pochodzą ich koncerny, we Włoszech, we Francji, w Niemczech.
Dokładnie tak. Panie profesorze, ja bym wrócił jeszcze do tej sytuacji inflacyjnej. W walce z inflacją obawiamy się bardzo tej spirali płacowej. Jak pan sądzi, czy nam ona grozi? Jak, jaka jest sytuacja tutaj?
No, ja się obawiam spirali cenowo-płacowej, która chyba e, e, już została mocno nakręcona, także ten, ta duża dynamika wzrostu płacy minimalnej, choć on dotyczy tylko odsetka e, pracowników, e, będzie miał pewnie wpływ, zwłaszcza że pamiętajmy, że w wielu firmach ta płaca minimalna jest dolnym progiem e, takiej tabeli taryfowej, płacowej i można powiedzieć, że automatem w związku z tym będą, e, będzie generować podwyżki w innych strukturach, jak gdyby zatrudnienia w, na innych stanowiskach pracy.
Tak.
Także pracownicy, i to jest realny problem wobec tak dużej inflacji, a niedawno były odczyty i analizy, które pokazywały, że jeśli idzie o ten podstawowy koszyk dóbr, to ta inflacja jest nawet wyższa, jeśli mówimy o zaspokajaniu potrzeb. W wielu firmach, które opierają się na pracownikach, którzy przyjeżdżają z okolicznych miejscowości do pracy, pojawia się problem kosztów dojazdu, a więc zaczynają się pojawiać różne postulaty po stronie pracowniczej, na które pracodawcy będą musieli odpowiedzieć. To sytuacja pracodawców jest bardzo trudna, bo są takie firmy, których koszty funkcjonowania w związku z tym, co się dzieje po stronie kosztów gazu, prądu, jest tak trudna, że już nie dowiozą swoich planów, a w wielu branżach zaczyna się pojawiać realny problem z utrzymywaniem poziomu produkcji i harmonogramów produkcji ze względu na doskwierające coraz bardziej problemy z łańcuchami dostaw. Więc te wszystkie problemy, na które nakładają się jeszcze oczekiwania płacowe, mogą spowodować no, poważny kryzys, kryzys w gospodarce i kryzys na rynku pracy.
Mam wrażenie, że w najbliższym czasie okaże się, czy te trudności, które firmy pokazują, będą taką przesłanką wyhamowania oczekiwań płacowych pracowników, czy też nie, bo jeśli pojawi się ta presja płacowa po stronie pracowników, to się może wszystko źle skończyć, skończyć się sporami zbiorowymi, wreszcie tam, gdzie pracodawcy przeprowadzą te regulacje, to może bardzo szybko prowadzić na przykład do redukcji zatrudnienia w perspektywie przyszłych lat. Więc miejmy świadomość tego, że no, trochę jesteśmy w, w takiej, zamknięci w takiej spirali zależności, która jest niebezpieczna dla gospodarki, ale i dla rynku pracy.
No i nie udało nam się zakończyć naszej rozmowy optymistycznie, ale to są przestrogi, które gdzieś tam... No właśnie, może jednak.
Optymistycznie mogę powiedzieć, że po pierwsze, jeżeli udałoby się przerwać te zagrożenia, które są jednak zagrożeniami zewnętrznymi, więc z jednej strony to straszna wojna, z drugiej strony kryzys energetyczny, który w pewnym sensie jest determinowany także tym, co się dzieje na wschodzie. No i oczywiście z perspektywy Polski to pójście po rozum do głowy i sięgnięcie po środki K P O.
Otóż.
Wtedy już inwestycje byłyby pierwszym elementem pozytywnie oddziałującym na spadek inflacji. Pewnie trzeba by było jakichś dodatkowych regulacji makro po stronie państwa, ale no, wydaje mi się, że jeżeli byśmy uniknęli kryzysu i poszli w spowolnienie, to badania, o których mówiłem, są jak najbardziej aktualne i mądrą polityką przemysłową i wsparciem dla firm, które chcą inwestować w nowe technologie, możemy zbudować bardziej konkurencyjną gospodarkę i wtedy nawet w perspektywie możemy mówić o skracaniu tygodnia pracy, z tym, że nie odgórnie i w kodeksie pracy, ale poprzez porozumienia na poziomie zakładu pracy.
Mhm.
Może trzeba będzie pracownikom dać do, do wyboru, czy chcecie więcej zarabiać, czy krócej pracować, bo to są mniej więcej takie dylematy.
A może jedno i drugie. Krócej pracować i, i, i tyle samo, tyle samo zarabiać.
I więcej zarabiać. Znaczy w, w jakiejś perspektywie to można tak postawić problem, ale warunek jest taki, że musimy bardzo uważać na produktywność, bo Francuzi, którzy w połowie lat osiemdziesiątych postawili na obniżkę
Tak.
właśnie godzin tygodnia pracy i pozostawienie wynagrodzeń na tym samym poziomie, zapłacili w niektórych branżach tym, że straciły na długie lata swoją pozycję konkurencyjną. Więc w interesie pracowników jest, aby robić to ostrożnie, tak aby nie straciła na tym konkurencyjność firm. Co oczywiście jest możliwe, biorąc pod uwagę właśnie automaty, roboty. Choć na koniec powiem, że w Azji Południowo-Wschodniej właśnie, w Japonii rozmawia się na temat tego, aby opodatkować roboty i aby to roboty płaciły podatki.
Tak.
Tak więc no, takie nowe trendy nas czekają. Oby jak najwcześniej rozpoczęły się takie dyskusje.
No, bo na przykład o opodatkowaniu przedsiębiorstw, którzy, które wdrażają robotyzację, to już mówi się od dłuższego czasu, prawda?
No tylko, że jeżeli my byśmy poszli na takie rozwiązania i byśmy na firmy, które inwestują pieniądze w automatykę i robotykę, nałożyli jeszcze podatki, no to już nikt nie byłby zainteresowany, żeby rozwijać nowoczesnego przemysłu w Polsce.
W automatykę. To prawda.
To raczej po naszej stronie muszą się znaleźć środki, oczywiście mądrze wydane, które będą wspierać te procesy. Jeśli nie samą inwestycją w roboty i w automaty, to przynajmniej ulżenie firmom w kosztach reskillingu, upskillingu i tych przejściowych świadczeń, bo człowiek, który przez pół roku będzie się uczył, musi z czegoś żyć.
Mhm.
Trudno, żeby pracodawca płacił za inwestycje, płacił za koszty przygotowania i jeszcze wypłacał jakieś świadczenia.
Edukacja.
Są pewne rzeczy, które powinny być po stronie państwa i taki namysł jest potrzebny i te moje badania i projekcje właśnie temu służą. Jak będę już gotowy z rozwiązaniami, to zapukam do pana redaktora.
Zapraszamy. Zapraszamy. Profesor Jacek Męcina był Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.